W dzisiejszym filmie. Dzisiaj przedstawię Wam historię najpiękniejszego chorzowskiego zabytku, czyli poczty. Rozwój poczty obok rozbudowy sieci kolejowej był jednym z priorytetów polityki gospodarczej państw europejskich w XIX wieku. Nie inaczej było w Królestwie Prus i później w II Rzeszy, których częścią pozostawał Górny Śląsk. Pierwszy urząd pocztowy w osadzie przemysłowej położonej przy Hucie Królewskiej otwarto już na początku XIX wieku, dokładnie w roku 1804. Jako że daleko jeszcze było do miasta, urząd podporządkowano placówce w Gliwicach. Stan ten trwał blisko 70 lat. W tym czasie Królewsko-Hucka Poczta awansowała, kolejno z ekspedycji pocztowej drugiej klasy przez ekspedycję pierwszej klasy na samodzielny urząd pocztowy. Poważny status wymusił budowę nowej reprezentacyjnej siedziby tej instytucji. Poczta Główna została wzniesiona w 1892. Po 9 latach rozbudowano go i w efekcie na zbiegu dzisiejszej ulic Wolności i Pocztowej ceglany budynek nawiązujący stylistycznie do gotyku. Również plac przed Pocztą Główną posiada ciekawą historię. Pod koniec XIX wieku ustanowiono na nim olbrzymi ponad 3-metrowy pomnik z postacią Germanii. W okresie międzywojennym prezydent Rzeczypospolitej Ignacy Mościcki odsłonił na jego miejscu pomnik Powstańca Śląskiego. Za czasów PRL-u zastąpił go pomnik Orła Białego bez korony. Teraz w tym miejscu jest skwer z fontanną. Teraz po cięciu przejdziemy po całą pocztę. Skwer, na którym teraz jest fontanna, a wcześniej był pomnik. Więc teraz przejdziemy do tablicy pamiątkowej. Coś tutaj przeczytać. I taka jeszcze jedna ciekawostka. Pozostałość z czasów niemieckich. Tutaj macie skrzynkę na listy prawdopodobnie jeszcze z napisami niemieckimi. Jak ktoś zna, może przetłumaczyć i w komentarzu napisać. I co? Dziękuję za oglądanie. Na koniec wrzucę wam stare zdjęcia poczty, więc miłego dzionka, bęk.